Witajcie kochani. Chciałabym dzisiaj opowiedzieć wam pewną historię, którą wczoraj słuchałam na YouTubie i podzielić się z wami właśnie tutaj rano na plaży. Był sobie pewien chłopak, miał dziewiętnaście lat, pochodził z amerykańskiego małego miasteczka, był chrześcijaninem i brał udział w takim teatrze, gdzie przedstawiali historie biblijne. I raz w roku był taki zjazd takich teatrów. Jego teatr z tego małego miasteczka został zaproszony do Los Angeles, żeby właśnie wystawiać takie przedstawienie na ulicy, taki zjazd coroczny. I pojechał, cały rok się przygotowywał do tego. Po takim przedstawieniu oni też głosili Słowo Boże, czyli też dawali jakiś tam wykład, jakiś tam, jakieś tam kazanie. I to było dla ludzi z ulicy oczywiście, żeby właśnie też szerzyć Słowo Boże. No i chłopak się cały, cały rok się przygotowywał z tą grupą, pojechali, bardzo się cieszył, że... Fuh, oczywiście, już atakują komary. Bardzo się cieszył chłopak i no i zrobili to przedstawienie. Dużo ludzi było, patrzyło na to przedstawienie. I, i kiedy miał już <laughs> mówić ten wykład po przedstawieniu dla tych ludzi, którzy wszyscy się tam zgromadzili, to nagle mikrofon przestał działać. Nagle mikrofon przestał działać. Czyli jakby no, nie mogło dojść do tego głównego punktu jakby programu, tak? I e, jakieś tam kobiety namaściły ich, modlili się, żeby ten mikrofon zaczął działać. No, no po prostu nic się nie, dziesięć minut, pół godziny minęło, no nic się nie mogło stać, jakby no złośliwość czy martwych, tak? I po prostu przestał działać mikrofon. I no i ten chłopak był bardzo, bardzo, bardzo rozczarowany. Mówił do Boga, no dlaczego, dlaczego po prostu przecież tyle ludzi by się dowiedziało o Słowie Bożym, tyle ludzi by przecież chce szerzyć Słowo Boże, przecież dlaczego ten mikrofon przestał działać? No masakra po prostu. I no mówił, że był bardzo, bardzo rozczarowany, smutny, zły, rozgoryczony, tak.
Jednocześnie na tym festiwalu, na tym po prostu zgromadzeniu, tak, tych teatrów, to też oczywiście oni jeszcze dawali darmowe kiełbaski, darmowe picie, było tam jakieś stoisko z darmowymi hot dogami, piciem, żeby też ludzi jakby zachęcić do, do przyjścia tam, do posłuchania Słowa Bożego. No, no i ten chłopak po, po tej pół godzinie już był taki no, rozgoryczony, smutny, zły, no, że, że pomyślał, że no, ja muszę coś zjeść. Podszedł do tego stoiska z tymi kiełbaskami, z tymi sokami darmowymi, ale poczuł, no chyba nie, no nie chcę tego jednak jeść. Zobaczył McDonalda po drugiej stronie ulicy i poszedł do tego McDonalda. Kupił sobie Big Maca, duże frytki, Pepsi i, i wyszedł z tego McDonalda. I, i idąc do McDonalda, potknął się o jakiegoś bezdomnego, który powiedział, że nazywam się Karton, nazywam się Karton. I, yy, i, że, i że uważaj na mnie, tak? No i jak wychodził, to już bardziej uważał, żeby się znowu nie potknąć o tego, o tego bezdomnego. Yy, I nagle, jak przechodził koło tego bezdomnego, to po, usłyszał głos od Boga: daj temu bezdomnemu ten zestaw, co kupiłeś, ten zestaw. Daj mu ten zestaw, co kupiłeś. I, i on powiedział, no, że to jest jakiś śmieszny ta, ta, ten głos i go na początku zignorował, ale potem usłyszał jeszcze głośniej: daj mu ten zestaw, daj mu to jedzenie. No i tam już, a już troszkę poszedł dalej, więc cofnął się, dał mu to jedzenie. Um, powiedział, że no, usłyszałem od Boga, że, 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 że mam dać ci ten zestaw, więc ci go daję. Wiem, że to może dziwnie wygląda, ale proszę. No i gościu idzie dalej, tak spojrzał na tego bezdomnego i patrzy, że on ma, no płacze, płacze, strasznie płacze. I, i zapytał go, a dlaczego, dlaczego tak płaczesz? Co, co, coś się stało? A ten bezdomny do niego powiedział, dzisiaj, no, że, no, że najpierw opowiedział mu troszkę historię, że nie nazywam się Karton, tylko nazywam się Samuel. Jakiś czas temu straciłem wszystko i rodzinę, tak, pracę i kiedyś przychodziłem na te spotkania z rodziną do tego kościoła, ale już teraz właśnie jestem sam, jakby wszystko straciłem, jestem, mam tylko ten dom z kartonu tutaj. I, i dzisiaj już chciałem odebrać sobie życie. I właśnie wszedłem sobie na ten budynek, tam pokazał mi jakieś okno w budynku i gdzieś tam za, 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 za tym kościołem. I tak powiedziałem sobie w duchu do Boga, albo po prostu tak do siebie, że jak ten gościu zacznie mówić, to skoczę. Że, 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 że jak ten gościu na scenie zacznie mówić, to skoczę i się zabiję, tak? Bo, bo ogólnie wcześniej też słyszał takie głosy właśnie, że, że ma skoczyć i się zabić, tak?
I, <laughs> no i jak ten mikrofon przestał działać, to on nie wiedział, co on ma robić, tak? Bo, bo po prostu no, nie zaczął mówić, tak? Ten, ten, ten chłopak. No i zszedł i, i wrócił do swojego domku z kartonu, który sobie zbudował i powiedział tak do siebie w duchu do Boga, że Boże, jeśli istniejesz, to spraw, żeby ten gościu kupił mi zestaw z McDonalda. <laughs> I on mu kupił. I on mu kupił, tak? I, i, i zobaczcie, i w ogóle i to się stało, tak? Czyli dla Boga ten w tym dniu, ten yy, bezdomny, który tak z serca do niego powiedział, był ważniejszy niż ta ilość tych osób, które przyszły posłuchać Słowa Bożego. Zobaczcie w ogóle, jak działa Bóg i zostawiam was, was z tym.